Roszpunka. Dawno, dawno temu, za górami, za lasami, żyli sobie mąż i żona, którzy bardzo się kochali. Chcieli mieć dziecko. W końcu ich życzenie się spełniło. Kobieta, oczekując narodzin maleństwa, często siadała w oknie wychodzącym na wielki ogród z mnóstwem pięknych roślin i pachnących kwiatów. Ogród był jednak ogrodzony murem i nikt nie miał tam wstępu, należał on bowiem do złej czarownicy. Przyszła matka dostrzegła w ogrodzie warzywnik, w którym rosła zielona, smakowita sałata, roszpunka. Kobieta nabrała na nią wielkiej ochoty. Jednak czarownica wciąż pilnowała ogrodu, więc należało porzucić wszelką nadzieję na zdobycie roszpunki. Wkrótce jednak kobieta zaczęła zapadać na zdrowiu i była coraz smutniejsza. Pewnego dnia poprosiła męża, by spróbował przynieść jej trochę roszpunki. Powiedziała, że umrze, jeśli jej nie spróbuje. Mąż postanowił spełnić jej życzenie. Wdrapał się na mur, zerwał szybko roszpunkę i przyniósł ją żonie. Kobieta zjadła ją z wielkim apetytem. Miała jednak ochotę na więcej. Następnego dnia poprosiła męża, by znów zerwał trochę roszpunki. Gdy wieczorem mężczyzna zakradł się do ogrodu, spotkał w nim czarownicę. Jak śmiesz niszczyć mój ogród! Krzyknęła ze złością wiedźma. Dlaczego ośmieliłeś się kraść moją roszpunkę? Proszę o wybaczenie, to było konieczne, tłumaczył się mężczyzna. Moja żona oczekuje dziecka. Zobaczyła twoją roszpunkę i musi ją zjeść, bo inaczej umrze. Czarownica uspokoiła się. Pozwoliła wziąć roszpunkę pod warunkiem, że mężczyzna odda jej dziecko, które się narodzi. Mężczyzna zgodził się, a rodzice szybko zapomnieli o obietnicy danej czarownicy. Kiedy urodziła się dziewczynka, czarownica jednak zjawiła się i zabrała ją ze sobą. Nazwała ją Roszpunka. Dziewczynka urosła, stała się bardzo piękna. Czarownica zamknęła ją we wieży, gdyż była o nią bardzo zazdrosna. Gdy chciała wejść do jej komnaty, wołała: Moja piękna roszpunko, moja słodka panienko, spuść swój złoty warkocz przez okienko. Roszpunka opuszczała warkocz, po którym wiedźma wspinała się do góry. Pewnego dnia koło wieży przejeżdżał książę na białym, pięknym rumaku. Usłyszał on słodki głos, który śpiewał piękną piosenkę. To była roszpunka.
Kiedy książę ujrzał ją przez okno, od razu się w niej zakochał i zaczął szukać wejścia do wieży. Nagle dostrzegł zbliżającą się wiedźmę. Natychmiast się ukrył. Usłyszał, jak czarownica wypowiada swoją prośbę, a roszpunka spuszcza warkocz, po którym wiedźma wchodzi na górę. Następnego dnia książę zbliżył się do wieży i zawołał. Moja piękna roszpunko, moja słodka panienko, spuść swój złoty warkocz przez okienko. Dziewczyna spuściła warkocz z wieży i książę wspiął się na górę. Widząc go, roszpunka przestraszyła się. Książę był jednak miły i uprzejmy. Wesoło z nią rozmawiał. Przy tym był tak przystojny, że dziewczyna od razu się w nim zakochała. Mężczyzna zapytał ją, czy nie zechciałaby go poślubić. Ona, promieniejąc ze szczęścia, od razu się zgodziła. Przyznała jednak, że nie wie, jak zejść ze swojej wieży. Opowiedziała mu też o swoim samotnym życiu. A teraz idź, książę, zanim czarownica cię tu znajdzie. Gdy będziesz wracał, przynieś mi kłębek jedwabiu. Uplotę z niego drabinę i zejdę po niej, rzekła ukochanemu na pożegnanie. I tak książę zrobił. Zawsze, gdy do niej wracał, przynosił kłębek jedwabiu. Wiedźma nigdy nie zauważyła przystojnego księcia. Pewnego dnia jednak roszpunka nierozważnie powiedziała do czarownicy. Pewnego dnia jednak roszpunka nierozważnie powiedziała do czarownicy. Jak to możliwe, że wejście na górę zajmuje ci tyle czasu, skoro książę robi to w okamgnieniu? <gasps> Wówczas wiedźma wszystko zrozumiała. Natychmiast obcięła dziewczynie włosy, zabrała ją w odległe i opuszczone miejsce, zmuszając ją do życia w samotności. Gdy nadszedł wieczór, książę udał się do roszpunki. Tymczasem wiedźma zostawiła zwisające z wieży warkocze, które obcięła swojej podopiecznej. Książę wspiął się po nich na górę. Jednak nie zastał roszpunki, a starą, złą wiedźmę. Gdy ją zobaczył, był tak zdumiony i zrozpaczony, że stracił wzrok. Tymczasem słodka roszpunka wędrowała po lasach i rozpaczała. Żywiła się leśnymi owocami, spała pod drzewami. Książę szukał jej latami. Pewnego dnia, gdy przemierzał suchą i spaloną słońcem pustynię, usłyszał łagodny, smutny śpiew. Natychmiast rozpoznał słodki głos swojej ukochanej. Szedł po omacku prowadzony przez cudną melodię. Gdy tylko roszpunka go zobaczyła, od razu go poznała. Nareszcie cię odnalazłam, mój ukochany! Krzyknęła. Płacząc ze szczęścia objęła go, a jej łzy spadły na jego oczy i stał się cud.
Książę znów zaczął widzieć. Niedługo odbyło się ich wesele, a potem żyli długo i szczęśliwie.